Wielki śnieżny dywan. Tu na ogrodach działkowych wszyscy czekają, aż zniknie. Myśli wielu krążą już wokół upraw. Choć do wiosny jeszcze daleko, działkowcy z wytęsknieniem oczekują na moment, kiedy po raz pierwszy w tym roku będą mogli wziąć szpadle w swoje dłonie i na dobre rozpocząć sezon ogródkowy.
Jako emeryt, nie, to jest człowiek większość czasu spędza na działce i jest zadowolony, że ma działkę.
Zima to okres szczególnie trudny dla mieszkańców miejskich blokowisk. Dla przeważającej większości z nich uprawa kawałka własnej ziemi stanowi przede wszystkim odpoczynek od zgiełku. Dla niektórych to wręcz życiowa pasja. Nie brakuje również takich, którzy na działkę wyprowadzają się już wiosną, aby przez okres lata przesiadywać w swoich altankach aż do późnej jesieni. Możliwości spędzania czasu jest mnóstwo. Można na przykład urządzić grilla lub zaprosić rodzinę i znajomych. Nikomu nie przeszkadza nawet, że sprzedaż owoców i warzyw z własnego ogródka w dzisiejszych czasach dochodów już nie przynosi.
Człowiek jest zadowolony, że ma działkę i ma zdrowe, ekologiczne warzywa. Praktycznie warzyw nie kupuje cały rok. Wszystko z działki jest.
Ogródki działkowe kojarzone są głównie z osobami w podeszłym wieku, najczęściej emerytami. W końcu nie da się ciągle przesiadywać w czterech ścianach. Wbrew pozorom działkowcami stają się coraz częściej kolejne młodsze pokolenia. Dla każdego oddanego właściciela działki jej utrata byłaby nie do pomyślenia.
Przekrój działkowiczów, jeżeli chodzi o użytkowników działek, jest różny. W wieku od powiedzmy tam 30 paru lat do 70 i nawet więcej. I dla niektórych to byłby jakiś taki, bym powiedział, cios, że oni raptem to była ich, jak to oni mówią, to jest moje jedno życie, że ja, mówi, mogę się oderwać.
Właściciele działek jako organizacja w powszechnej opinii stanowią zorganizowaną grupę, która twardo walczy o swoje. W ostatnim czasie pojawiła się obawa, że właściciele działek stracą swoje ogródki, ponieważ wygasły stare przepisy o tzw. rodach. Pierwszy niepokój wywołał wyrok Trybunału Konstytucyjnego. Sędziowie podważyli aż 24 z 37 najistotniejszych zapisów ustawy o rodzinnych ogrodach działkowych. Rozgorzała gorąca dyskusja. Trybunał stwierdził, że należy przełamać monopol Polskiego Związku Działkowców na zarządzanie i dysponowanie terenami działkowymi.
I to było dla nas najważniejsze, nie? Żeby zachować tutaj ten status prawny, prawo do gruntu, tutaj jeżeli chodzi o to prawo dla ogrodów działkowych, jak również dla każdego działkowca.
Masowe protesty skupionych wokół okręgowych związków zakończyły się pełnym sukcesem działkowców i powstała nowa ustawa o rodzinnych ogrodach działkowych.
Zaczęła obowiązywać od 19 stycznia. Gdyby ta ustawa nie została uchwalona i nie weszła w życie, to praktycznie pozbawieni bylibyśmy praw do swoich nasadzeń i altan i tak dalej. Natomiast Dotychczasowe prawo i obecna ustawa przewiduje, że jesteśmy właścicielami. Grunt jest gminy Nowa Wieś, natomiast wszelkie nasadzenia, altany i tak dalej, cała mała infrastruktura jest własnością działkowca.
To nam się udało zachować i wszystkie te uprawnienia, że tak powiem, z mocy ustawy zostały zachowane. I dzisiaj każdy działkowiec z mocy prawa, z mocy ustawy już nie jest użytkownikiem, natomiast jest dzierżawcą, ale to nie zmienia jego statusu, jeżeli chodzi o jego uprawnienia do terenu, na którym jest zlokalizowana jego działka.
Działkowcy zdają sobie sprawę, że atrakcyjne podmiejskie tereny, na których znajdują się ich ogrody, stanowią łakomy kąsek dla inwestorów, którzy w tych miejscach chętnie wybudowaliby na przykład hipermarkety.
Te tereny przedstawiają dużą wartość, jeżeli chodzi o jakąś taką działalność komercyjną, nie? Bo tu mówię, są dwie sprawy. Jeżeli chodzi o realizację inwestycji celu publicznego, no to to jest, załóżmy, może to być i powinno to być przez nas tutaj jako działkowców zrozumiane.
Gdyby nie nowa ustawa, działki zostałyby prawdopodobnie przyznane gminom, które miałyby prawo gospodarować gruntami w dowolny sposób. Właścicieli ogrodów do przymusowego opuszczenia terenów działkowych w dalszym ciągu zmusić może jedynie tzw. specustawa drogowa. W ramach nowelizacji z 2008 roku do prawa wprowadzono nowy rodzaj decyzji administracyjnej, która znacznie przyspiesza uzyskiwanie zgody na rozpoczęcie inwestycji. Od pewnego czasu lęborscy działkowcy na terenie ogrodów zaobserwowali pewne niepokojące sygnały.
Zaczynamy, że tak powiem, panikować, składając pewne fakty, gdzie geodeci mierzyli przez środek naszych ogrodów.
Bez państwa wiedzy.
To znaczy bez informacji, co robią, po co robią. Ani zarząd nie wie, ani gospodarz. No nie, niestety, nie wiedzieliśmy, po co te pomiary są czynione.
Nic my nie wiemy i mnie na przykład trudno jest odpowiedzieć użytkownikom działek, bo oni są zainteresowani, bo przyjeżdżają grupy geodezyjne, robią pomiary, zabijają paliki, nanoszą, ale nikt nic nie wie po co, gdzie, kiedy i tak dalej.
O sprawie rozmawialiśmy z wójtem gminy Nowa Wieś Lęborska, w granicach której znajdują się ogrody zaniepokojonych pomiarami działkowców. Jak się okazało, niezapowiedziani geodeci pojawili się w związku z planowaną budową trasy kaszubskiej. W opinii samorządowca ogólna dezinformacja w tej sprawie panowała już od samego początku.
Przedstawiciele Warszawy, którzy robili tą całą tą koncepcję, bardzo to tak jak prowadzili, jak prowadzili.
Dużo było do nich uwag, mieszkańcy byli zdenerwowani, nieraz nie wiedzieli, o czym oni tu mówią, tacy niedostępni byli. Później po prostu po tych wszystkich skargach to zaczęli nam tłumaczyć, tak można powiedzieć, już na spokojnie.
Przypomnijmy, że S6 ma zrewolucjonizować komunikację pomiędzy Gdańskiem a Szczecinem. Spór toczy się o przebieg trasy. Do wyboru pozostają dwa warianty, północny bądź południowy. Wszystko wskazuje na to, że ostatecznie zwycięży wariant południowy. Pewności jednak nie ma nikt, a na pewno nie działkowcy spod lęborskiego Drętowa.
Nic więcej nie wiemy. Już znowu żyjemy w niepewności, czy sadzić nie marchewkę, tylko czy inwestować w drzewa, czy naprawiać altanę, czy naprawiać dach, czy po prostu zostawić, niech się zawali, bo tak i tak nas stąd wygonią.
Trasa szybkiego ruchu. Trudno mi powiedzieć, jak ona będzie szła, ale chcę tylko powiedzieć, że w ogrodzie numer 9 w Drętowie jest 340 działek. W związku z tym nie wiem, czy to będzie połowa, czy to będzie 100, czy 200. No bo gdyby były jakieś podkłady w miarę już zaznaczone, szczegółowo przebieg, to można byłoby, powiedzmy, się zorientować, jak to będzie wszystko wyglądać.
W tej sytuacji, kiedy cały czas się coś dzieje, to nawet nie można sprzedać, a znowuż niemoralnie byłoby sprzedawać, komuś wciskać coś, co później będzie musiało być zlikwidowane.
Jak widać w ramach trasy kaszubskiej wśród działkowców panuje kompletna dezinformacja. Droga szybkiego ruchu to jednak nie jedyna inwestycja drogowa w okolicach Lęborka. Sen z powiek miejscowym ogrodnikom spędza także planowana wschodnia obwodnica miasta. Inwestor, czyli w tym przypadku Zarząd Dróg Wojewódzkich, zakładał do tej pory trzy warianty przebiegu nowej drogi. Owe szczegóły dotyczyły połączeń komunikacyjnych obwodnicy. Przy jej południowym planowanym wjeździe ponownie języczkiem uwagi są działki na popularnym Drętowie. W tym przypadku zagrożonych jest około 70 działek. Prezes Lęborskich Ogrodów na wniosek zaniepokojonych działkowców zaproponował budowę specjalnego ronda, które rozwiązałoby problem i pozwoliło zachować sporne grunty w nienaruszonym stanie. Zarząd Dróg Wojewódzkich nie odpowiedział.
Według planów i konsultacji, które były przeprowadzone w październiku 2013 roku, w tym miejscu praktycznie na ogród tu będzie przebiegała planowana obwodnica. Przy takim przebiegu około 50-70 działek zostanie zniszczonych.
Ponad 300 osób, które podpisały mnie, 12 września wysłałem to wszystko. No niemniej jednak do dnia dzisiejszego nie otrzymaliśmy żadnej odpowiedzi. Uważam, że jest to powiedzmy no, wysoce niekulturalne, bo wystarczyło napisać mądre trzy zdania, że otrzymaliśmy, będziemy rozważać, prawda, możliwość przesunięcia.
W sprawę zaangażowały się lokalne samorządy. Początkowo na sugerowane rondo nie chciał zgodzić się inwestor. Według gospodarza gminy, na której znajdują się działki, decyzja mogła być tylko jedna.
Chcemy, żeby tu rondo powstało. I proszę zobaczyć, jak pojedziemy z Lęborka, to czyli tutaj byśmy odbili, weszlibyśmy lekko tutaj w las i w taką skarpę i tu byśmy pojechali na rondo. Ta droga istniejąca, tak? Ona by nie była prosta, bo wtedy nie można, bo niemożliwe, tylko ona musi się troszeczkę odchylić, wejść w skarpę, jest to wszystko możliwe i to jest rozrysowane przez drogi wojewódzkie, przez ich projektantów. My, jako urzędnicy, miasto również, bo to są mieszkańcy Lęborka, tak? Nie są mi obcy, to są po prostu nasi ludzie wspólnie z powiatu. Tam to nie są działkowicze naszej gminy, ale to są nasi mieszkańcy tutaj, tak? Którzy mają masę 20, może 30 ponad lat działki, oni żyją. Ja zawsze mówię, że przecież to są ogrody działkowe, niech one nas zawsze będą.
Wszystko wskazuje na to, że inwestor, czyli Zarząd Dróg Wojewódzkich, ugnie się pod apelami i sugestiami samorządowców i działkowców.
Warianty obwodnicy przewidywały takie uczknięcie tych obwodów. W tej chwili na skutek tych konsultacji znalezione zostało rozwiązanie, które całkowicie omija ogrody działkowe, czyli w ogrody działkowe nie wchodzimy. Elementarzowy przykład, że konsultacje są potrzebne. Przy czym jesteśmy cały czas na etapie studium TESiU, czyli to jest jeszcze nawet nie jesteśmy na etapie projektu budowlanego, ale na tym etapie, w którym jesteśmy, to taki wariant został przyjęty.
Lęborskim działkowcom prawdopodobnie uda się, przynajmniej do czasu budowy trasy kaszubskiej, obronić swoje ogrody. Znacznie gorzej przedstawia się sytuacja właścicieli działek w Słupsku. Decyzja Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska w Gdańsku odrzuciła skargę złożoną przez właścicieli gruntów i nieruchomości przylegających do projektowanej drogi tzw. Małej Obwodnicy Słupska. Budowa popularnego ringu ma rozpocząć się jeszcze w tym roku. Wiadomo już, że zlikwidowane zostaną łącznie 34 działki, 4 w ogrodzie Meblarz i 30 w ogrodzie Dwudziestolecia.
Tu jest sprawa jasna i tutaj już działkowcy wiedzą od ubiegłego roku, bo myśmy się z tym tutaj nie kryli i działkowcy wiedzą. Mamy takie wstępne konsultacje przeprowadzone, no i w tej chwili, ponieważ praktycznie decyzja zapadnie gdzieś do połowy marca, już taka konkretna, potwierdzona, no więc my tutaj prosiliśmy już zarząd tego ogrodu, żeby do tych wszystkich działkowców wysłać takie zawiadomienie, żeby Po prostu wstrzymali się z pracami na tych działkach. Jedno zagwarantujemy tym działkowcom, że którzy będą zainteresowani, żeby nadal być użytkownikiem, żeby mieli taką możliwość, nie? Także tego na pewno dopilnujemy, jak również dopilnujemy tego, żeby otrzymali należne im odszkodowania.
W opinii wielu właściciele ogrodów działkowych są grupą uprzywilejowaną, która w obecnej sytuacji nie powinna narzekać. W końcu budowa dróg to w Polsce sprawa wyższej rangi. Nie wolno jednak zapominać, że działkowcy to przede wszystkim ludzie bardzo oddani swojej pasji, a ostatnie przypadki pokazują, że wypadałoby ich przynajmniej zapytać o zdanie. Dla Kanału 6 Bartłomiej Zambrzycki.